Witam serdecznie na kanale Richzone i zapraszam na kolejny odcinek z serii poświęconej asertywności. Dziś zajmiemy się tym, jak kształtować równorzędne relacje. Odpowiedź do zagadki tygodnia znajdziecie w opisie filmu poniżej, a kolejną zagadkę tygodnia znajdziecie na końcu tego filmu. Dla większości ludzi asertywność to bronienie swoich racji. Lecz zapominamy o innym równie ważnym aspekcie asertywności. Dla większości ludzi dużo trudniejsze do wyrażania są pozytywne emocje, takie jak serdeczność czy miłość. Nawet dziękuję przychodzi niektórym z trudem. W mojej ocenie to zjawisko powoli ustępuje. Łatwo zauważyć, patrząc na ogół społeczeństwa, że starsze pokolenia mają dużo większą trudność w wyrażaniu pozytywnych emocji niż młodzi ludzie. Uprzejmość w dzisiejszych czasach. Okazywanie ciepłych uczuć drugiej osobie jest wysoce asertywnym działaniem. Jeśli uważasz, że ciebie nie dotyczy ten problem, to zastanów się przez moment. Kiedy ostatnio poklepałeś kogoś po plecach, gratulując mu sukcesu? Uśmiechnąłeś się do kogoś obcego? Utrzymywałeś z kimś przez dłuższy czas kontakt wzrokowy? Kiedy ostatnio z twoich ust padły takie słowa jak jestem przy tobie, wierzę w ciebie, cieszę się, że cię widzę, ufam ci. Wszyscy potrzebujemy pozytywnych kontaktów z innymi. Wiele osób czuje się nieszczęśliwymi właśnie dlatego, że na co dzień nie otrzymują takich zastrzyków serdeczności. Ludzie często wahają się przed wyrażaniem emocji w ten sposób, ze strachu przed odrzuceniem. Ale zastanów się przez moment, kto odrzuciłby uprzejmość? Takie zachowania są często dużo łatwiejsze w wyrażeniu niż mogłoby ci się wydawać. Kiedy wchodzimy do autobusu, pociągu czy samolotu, pomyśl, jak proste byłoby zwykłe podejście do pustego miejsca i zapytanie siedzącej najbliżej osoby, czy to miejsce jest wolne? Nie tylko znalazłeś dla siebie miejsce, ale także udało ci się rozpocząć rozmowę. Nie czekaj, aż inni przejmą inicjatywę. Podejmij ryzyko. Przyjaźń. Nie ma drugiego takiego związku jak prawdziwa przyjaźń. Jest to uosobienie równości w relacjach. Niestety, to słowo jest często nadużywane w dzisiejszych czasach. Oto kilka podstawowych cech prawdziwej przyjaźni. Przyjaciół łączy trwały związek z okresowymi, choć niekoniecznie regularnymi kontaktami. Przyjaciele ufają sobie, przynajmniej do jakiegoś stopnia, jeśli chodzi o informacje, pieniądze, bezpieczeństwo bądź inne związki. Przyjaciele mogą sobie mówić nie i wciąż pozostać przyjaciółmi. Przyjaciele mogą wiedzieć, a co najważniejsze, akceptować u siebie nawzajem najgorsze rzeczy. Przyjaciele rzadko czują, że są sobie cokolwiek winni. Przyjaźń charakteryzuje zrozumienie, porozumienie, akceptacja, brak zakłopotania oraz zaufanie.
Zacznij dawać. Pamiętajmy, że o ile walka o swoje prawa, obrona swojego zdania, otwarte mówienie o tym, co nam się nie podoba, jest ważne, to równie ważne jest to, by docenić, że ktoś inny robi coś dobrze. Pomaga innym, jest godny zaufania, troszczy się o nas. Nawet jeśli jest to dla nas obca osoba, to jest to wystarczający powód do tego, by być uprzejmym i serdecznym w stosunku do takiej osoby. Dając innym tak niewiele, możemy znacząco wpłynąć na własne samopoczucie i przede wszystkim samopoczucie innych. Pamiętajmy, że dając coś od siebie, otrzymamy to samo od innych. To już wszystko w tym odcinku, a w kolejnym zajmiemy się asertywnością w kontekście relacji między kobietą a mężczyzną. A teraz czas na zagadkę tygodnia. Jest to zagadka na myślenie kreatywne, dlatego nie ma na nią konkretnej odpowiedzi. Liczy się wasza kreatywność. Nie zapomnijcie napisać swojej odpowiedzi w komentarzu. Trzymajcie się!